Zapraszamy Państwa do wspólnej wędrówki przez świat słowa, świat pełen emocji, refleksji i mistrzowskiej poetyckiej formy.
Więc też kiedy go fortuna omyli, wnet głowę zwiesi i powagę zmyli. Lecz na szczęście wszelakie serce ma być jednakie, bo z nas fortuna w żywe oczy szydzi. To da, to weźmie, jako się jej widzi. Ty nie miej za stracone, co może być wrócone. Siła Bóg może wywrócić w godzinie, a ktomukolwiek ufa, nie zginie.
Wiecznie wam służę, nie służę na chwilę, w miarę, nie nazbyt ciągnąć rzemień każą. Wiarę uprzejmą, nie dar sobie ważą, pilnują prawdy, nie kłamają rady. Miłują z serca, nie patrzają zdrady, miłości pragną, nie pragną tu złota. Godności trzeba, nie za nic tu cnota. Miłujmy wiernie, nie jest z nich przysada. Folgujmy paniom, nie sobie ma rada.
Wywieść go móc nie będą, tak tam ścieżki mylne. Na koniec i sam cieśla, który to mistrował, aby tu rogatego chłopobyka chował, nie zawżdy do wrót trafi, aż pióra szychtuje. Do ramienia toż ledwe wierzchem wylatuje.